No jak panowie pojedzie, damy radę. Jak im do przodu, to pojedzie do tyłu. Proszę, proszę, jak, ty, jak nóżka? Nóżka jest rewelacyjna. No. Tak jest, off-road. Dojedziemy do Atacanów. Się okazało, że na most i... i... Nie będzie gdzieś spać. I nie będzie spać. <grym> i na potę przy Tri. <grym> <na okresie> no, nie będziesz grosił, ci będzie cieplej <grym i na okresie> No zostań. <grym i na okresie> no, to już bywa, no. Ale będziemy duchem z tobą. Co ty by 40? No, gdybyśmy mieli jeden dzień wcześniej. Bo myśmy planowali, że będziemy 13 spać w halamu, a gdybyśmy 13 dojechali do Inkwiwtu. Znaczy, co, jak, jak nie ma, to też to będzie to zależało od drogi, bo ona jest trochę tutaj pokręcona. Oczywiście na ma nie widać, ale ona, ona będzie pokręcona, tam nie wyjdzie stówka średnia. Tam, żeby to średnia wyszła 60, to będzie, to będzie cuda. Ja się, no ja się tego obawiam, że my jeszcze w Chile pojedziemy gdzieś sobie na dół, rzecz, na I w A w w tej standardowej wersji jest a, y, a, tak? to tak jakbyś no, tak jakbyś chciał, to tak jakbyś tam zatrzymać tak 14 to A, tam to